Cześć widzowie, jesteśmy w filmie Komentary odnośnie wycieku w rapach. Chciałem się trochę dowiedzieć o tym wycieku, żeby wam powiedzieć bardziej rzetelne informacje, ponieważ tak zbytnio za dużo o tym nie wiedziałem. Więc tak, jeżeli nie chcecie też skakać sobie po innych filmach, to zapraszam na ten film. Mogłem to powiedzieć na wstawce, lecz nie chciało mi się. Generalnie to sprawa jest nieciekawa. Lecz pod uwagę weźmiemy sobie filmy dwóch youtuberów, czyli film Krzesimira oraz film Maltiego.
O co mi chodzi? No chodzi mi o to ogólnie, że wszyscy, którzy wbili na ClearMC rapy, no jest wasze IP dostępne za zakupem za 60 zł, więc to jest na serio mocarne.
Zapraszam do oglądania.
Pozdrawiam oczywiście Arxo.
Dobrze, i mamy moment w filmie Krzesimira, gdzie powiedział, że wasze IP może być zakupione za jedynie 60 zł. Nie. Jest to 60 dolarów, czasami nawet 70 z tego co mi wiadomo, dlatego to nie jest to słynne 60 zł, więc jeżeli obejrzeliście tylko film Krzesimira, to tak jesteście trochę niedoinformowani, bo z tego co ja widziałem, to on tam sprzedaje po 60 zł, znaczy 60 dolarów, 70 dolarów, po prostu nie jest to na pewno 60 zł. Takie 70 dolarów to trochę więcej. Dokładniej 60 dolarów to 234 zł i 96 groszy, więc wątpię, że takie 60 zł to za tyle można kupić kogoś IP. Można je kupić za prawie 240 zł. To i tak jest no niedobrym pomysłem, dlatego jak jesteście jakimiś większymi youtuberami jak Malti, do którego zaraz sobie przejdziemy, no to będziecie mieli bardzo problemy w nagrywaniu filmów, w prowadzeniu live'ów, w wielu innych rzeczach też będziecie mieli problemy. Więc teraz możemy obejrzeć sobie kawałek filmu Maltiego, który się nazywa Wyciek na rapy.pl, myślnik moje oświadczenie, wykrzyknik.
Atak na serwer Majstar i Rapy. Czyli po prostu ktoś się włamał na ich serwerownię, zniszczył całe edycje, zniszczył wszystko. Tu macie screenów dużo.
Że było jakieś włamanie na Minestara. Tak, było około 1,5 roku temu, z tego co ja wiem, tylko że podczas tamtego włamania nic nie osiągnięto. Jakoś tamta ekipa, nie wiem co się stało, zatrzymała jakoś to, nie wiem, ale wiem, że było włamanie i nic z tego więcej nie wynikło. Po prostu było włamanie, ale nie wyciekła żadna baza danych.
Oglądajmy dalej.
Streama. Było bardzo dużo osób, bo 600, więc bardzo wam dziękuję za aktywność. No i co? No i zaczynają się ataki DDoS. Ja taki wystraszony, co jest grane, co jest grane, ktoś moje IP ma, nie? Bo to jakby w trakcie live'a się dowiedziałem o tym wycieku i o tym wszystkim. No i co? No i ja mogę ogólnie, no nie wiem, czy mogę potwierdzić, nie mogę tak powiedzieć, ale no moim zdaniem mają moje IP, te osoby, które po prostu się wkradły na rapy i Majstara, no bo mojego IP nikt nie miał. I nagle, kurde, od wczoraj, czyli od tego wycieku, podczas mojej transmisji na żywo, jak ja robię live'a, dostaję taki DDoS. Cały czas mi ktoś bombi internet, wali w niego bardzo mocno. No i co? Live'a mi crashuje, wywala, ludzie wychodzą, tracę aktywność i co to ma być? Jak sower, chłopaczyno. No i co, moi drodzy, no i w sumie tak to wygląda.
Tutaj Malti mówi o tym, że ma ataki DDoS na internet i ja tego się spodziewam, bo jak ktoś ma czyjeś IP i widzi, że robi streama, to raczej chce się zabawić, być śmieszny, niby śmieszny, chociaż jest bardziej denerwujący, no to robi takie ataki DDoS, ale jest naprawdę chamskie. Też widać, że Malti jest po prostu zezłoszczony na przykład Diaxovera, który nie potrafił z tym nic zrobić, nie potrafił nic zrobić z tym atakiem. Nie dziwię się mu, bo mówi też, że zainstalował sobie światłowód niedawno. Nie wiem, czy wam pokażę ten moment. Możecie sobie obejrzeć cały jego film, polecam. Ma 3 minuty 30 sekund. Ale no dobra, powiedział, że ma nowy światłowód. Taki światłowód kosztuje nawet do 95 zł miesięcznie. To jest bardzo dużo. A Malt też nie zarabia jakoś bardzo wiele teraz. Dlatego zgaduję, że się zezłościł. I nie ma co się do niego przyczepiać, że po prostu przeklinał, bo nie dziwię się mu, nie dziwię się mu szczerze, nie dziwię się mu. Bo dosłownie taki wielki serwer mógł nie ogarnąć ataku, który podobno nawet nie trzeba było jakoś się na nim męczyć, tam pisali na ich Discordzie. Oni pisali, że to było w miarę łatwe, wiecie, chillerka totalna. No nie wiem. Przecież ten serwer powinien mieć jakieś zabezpieczenia. Nawet jakby się uczyli po tym ataku na Minestara, oni mieli zabezpieczenia i co, myśleli, że oni nic nie instalowali, w sensie Minestar? I to by było na tyle z filmu. Jeżeli coś jeszcze uważacie, czego nie dopowiedziałem albo coś źle powiedziałem, to możecie napisać w komentarzach. Naprawdę się starałem nad filmem i pozdrawiam was. I możecie też napisać, którego dnia wy to oglądacie, bo ja to tworzę 28 i 26 grudnia. I film powinien wyjść 29, zgaduję. Więc jak zgadnę, no to będzie fajnie. Do widzenia.